Zupka. Pyszna zupka. Wege lub mięsna, jak wolisz. Składniki prawie identyczne, przy czym jeśli jesteś wege, <laughs> nie dodajesz mięsa. Proste, prawda? Więc najpierw powiedzmy, jakie składniki są warzywne. Bardzo proszę. Tutaj, co my tutaj mamy? Spójrzmy. Cebulka. Cebulka. Marchewka. Co tam dalej jest? Seler. Mały kawałek, bo seler jest pocięty. Zajrzę jeszcze głębiej. O! Pietruszka. No i to chyba byłoby wszystko. Teraz to wszystko zalewamy. Ja to po prostu zalewam wrzątkiem. Przy czym nie wlewam tego wrzątku bardzo dużo, tak żeby częściowo to się ugotowało na parze. Tak? Więc zalewam to wrzątkiem, wstawiam na piec, włączam. Param, włączone. A tutaj już moczy mi się soczewica, popatrz. Pomarańczowa soczewica, o, widać, ona już całkiem nieźle nasiąknęła wodą. Ta soczewica, jedni mówią pomarańczowa, inni czerwona, będzie dodana jak warzywa. Jak tutaj warzywa mi się zagotują, to wtedy dodam soczewicę i to będzie ostatni etap. Natomiast gdybyś chciał to zrobić mięsne, to trzeba by tak naprawdę najpierw ugotować mięso, zagotować je, potem dodać te warzywa, które powiedziałem i dopiero na końcu dodać soczewicę. Oczywiście są też potrzebne różnego rodzaju przyprawy, tak żeby to było smaczne. Każdy przyprawia tak jak lubi. To, co jeszcze jest istotne, to to, że pamiętaj, aby taki garnek przykryć pokrywką. Wtedy będzie bardziej ekonomicznie i bardziej zgodnie z, powiedzmy, że z ekologią. Smacznego życzę i zapraszam na kanał Po swojsku.